Postawa. Hej. Chodź!
Moja pasja się wzięła stąd, że podejrzałam brata, jak walczy i po prostu jako pięciolatka spodobało mi się to. Mam na imię Weronika, mam 9 lat, moją pasją jest judo.
Przewrotu spadek. Ładnie z uderzeniem ręką. Dokładnie. Kto potrafi.
Trenuję w klubie Judo Rawa 3 lata. Treningi są 3 razy w tygodniu po godzinie.
Ręce całe nieruchomo, tylko barki pracują.
Moim pierwszym trenerem jest Andrzej Babis.
Zginamy nogi w kolanach, łapiemy się za kostki, kołyska przód. Kołyszemy się od kolan do brody. Trener Andrzej Babis. Moją podopieczną jest Weronika Leśko. Ćwiczy w naszym klubie już od kilku lat, więc możemy ją uznać za dosyć doświadczoną zawodniczką. Bierze już udział w zawodach, ma już pierwsze wygrane walki, pierwsze sukcesy na swoim koncie. Liczymy na więcej. Gotowi? Chodź! Mocno! Tyłek trzymacie! Zapierać się! O, sędzia tam jest skrupulatny. Mocno się zaprzeć! Tyśka, dawaj! Mocno się zapieramy.
Byłam już na zawodach 3 razy. Na pierwszych zawodach zdobyłam pierwsze miejsce w ogólnopolskich zawodach judo. Na drugich zawodach zdobyłam piąte miejsce i to były Mistrzostwa Polski. I na trzecich zawodach piąte miejsce i to były Mistrzostwa Polski chyba.
Trzymamy na biodrach i uderzamy. Tylko w ręce. Broń Boże w twarz.
W przyszłości jeszcze nie wiem, co będę robiła, ale judo mi się bardzo podoba.
No i jedziemy. Czwórka goni, reszta ucieka. Ale wy razem musicie biegać, nie może być. Jeden stoi przy słupie, a ten zewnętrzny robi całą salę. Może w drugą stronę.
Judo mnie odstresowuje i relaksuje.
Chodź! Mocno. Tak jest, nie wolno się poddawać. Czasami można się... Stop!
Na judo uczę się różnych chwytów, a na zawodach jest bardzo ciężko. Ale zapraszam bardzo wszystkich gorąco.
Złap. Albo przerzucamy przez siebie. Dobrze, to daj mi się złapać, a potem go przerzucić. Kuba, nie leż, nie śpij.